Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić skaner w drukarce wielofunkcyjnej H P DeskJet trzydzieści pięć dwadzieścia. Jest to moja prywatna drukarka. W drukarce od jakiegoś czasu jest problem ze skanerem. Gdy się uruchamia drukarka, chce się coś zeskanować, skaner normalnie tutaj się podświetla, jednak po jakimś czasie słychać taki specyficzny trzask i skaner się po prostu zatrzymuje. Jest to dość popularny problem w tych drukarkach z H P K, po prostu psuje się tam sam skaner. Co potrzebujemy? Potrzebujemy zakupić sobie drugi używany skaner. Wymiana jest dość prosta, szybka. Będzie nam potrzebny do tego zwykły śrubokręt Torx T dziesięć. Pierwsze co, to tutaj u góry dźwigamy klapę skanera. Ja oczywiście tutaj zakupiłem sam skaner, ale możecie też zakupić całą tą klapę, wtedy będziecie mieli mniej, że tak powiem, rozbierania. I teraz tak, pierwsze co, to zabieramy się, musimy oczywiście odłączyć nasz, nasze urządzenie wielofunkcyjne z prądu. Tutaj u góry mamy śruby mocujące. Pierwsze co, to musimy tutaj odblokować klapę ze skanera. Także tutaj jest po prostu zwykła zasada, wypychamy to do zewnątrz i teraz skaner mamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Dobra, zabieramy się teraz za śruby mocujące tą plastikową osłonę. Tutaj, żeby dostać się oczywiście do złącza ze skanera, musimy to po prostu rozebrać, ponieważ jakbyśmy tego nie odkręcili, to po prostu nie mamy dostępu do kostki zasilającej skaner. I ostatnia. Dobra, teraz mamy wszystkie tutaj śruby mocujące od góry odkręcone. Możemy teraz sobie to wypchnąć do góry. Tu musimy pamiętać jeszcze, że nasz wyświetlacz jest podłączony do, do płyty. Robimy to oczywiście wszystko z wyczuciem. I tu zobaczcie sobie. I tutaj mamy podłączony nasz wyświetlacz. Jeśli macie dość duży stół, możecie sobie to tak po prostu oprzeć, żeby nie było tutaj nasz kabel naprężony. Nie musicie wcale wypinać wtyczki z wyświetlacza. I teraz tutaj po tej stronie w lewym boku mamy tutaj wiązkę, przewód z naszego skanera. Możemy ją wypiąć, gdy wymieniamy całą naszą klapę. Teraz co robimy? Teraz musimy odkręcić wszystkie śruby, które są tutaj na klapie naszego skanera. I same wyciągnięcie skanera jest bardzo łatwe. Trzymamy go tutaj za górną część i wypychamy do góry. On jest na takich zwykłych tutaj wsuwanych elementach. Odłożyłem sobie drukarkę na bok. Teraz zajmuję się za odkręceniem kolejnych śrub. Są w klapie skanera. Tu również tym samym Torxem dziesiątką odkręcamy tę śrubę. Tutaj musicie uważać, jeśli będziecie po prostu demontować sam skaner, nie całą klapę górną, szklany panel, by się z tym po prostu delikatnie obchodzić, żeby te szkła gdzieś tam nie stłuc. Czy starajcie się tutaj podczas odkręcania tych śrub, żeby nie wywierać zbyt dużego nacisku, żeby po prostu tam gdzieś przy wymianie Wam się te szkło nie rozwaliło.
Teraz mam tutaj obudowę poluzowaną, delikatnie ją uchylamy do góry. Odsłaniamy i tutaj widzimy nasz skaner, który jest uszkodzony. Teraz możecie sobie odłożyć również tą górną klapę ze szkłem na bok, żeby się gdzieś to przypadkowo Wam nie uszkodziło. I cały teraz proces polega na wypięciu tego skanera tutaj z tej kostki. Możecie sobie jeszcze zobaczyć, czy jest to ten sam skaner, czy on pasuje, czy nie kupiliście jakiegoś innego skanera. Jest to ten sam skaner. Tutaj musicie sobie wypiąć tą kostkę, ciągnąć do siebie. Odblokowujemy go w tym momencie. Tutaj mamy jeszcze do wypięcia drugą kostkę, czyli wypinamy kostkę numer jeden, kostkę numer dwa i uwolniliśmy nasz stary uszkodzony skaner. Teraz cały proces polega na tym, żeby podłączyć pierwszą kostkę, drugą kostkę. I tak jak mówiłem, najczęściej psuje się nasz skaner. Nie psuje się raczej tutaj ta taśma, bo raczej to jest mało prawdopodobne, żeby nasza taśma się zepsuła. Wpinamy, dociskamy, tutaj układamy nasze przewody. I teraz, gdy już podpięliśmy wszystkie taśmy, musimy ustawić skaner w pozycji początkowej. Musimy pamiętać, że pozycja początkowa skanera, gdy mamy klapę ustawioną w ten sposób, jest po lewej stronie. Czyli jak drukarka stoi Wam na biurku, pozycja początkowa skanera jest z lewej strony. Czyli nakładamy tutaj skaner na lewą stronę. Możecie przy okazji sobie tutaj przetrzeć te szkło od spodu. Nakładamy teraz naszą górną część skanera, tak żeby wszystkie tutaj zaczepy nam weszły. Odwracamy, przykręcamy śruby, pamiętając, że to są srebrne śruby, nie czarne. I po kolei je wszystkie wkręcamy. Gdy już dokończyliśmy wszystkie nasze śruby, sprawdzamy, czy skaner jest w odpowiedniej pozycji. Jest tutaj z lewej strony, jest w odpowiedniej pozycji. Teraz bierzemy się za montaż naszego skanera do drukarki, analogicznie jak robiliśmy to przy demontażu, czyli wsuwamy nasz skaner tutaj w miejsca, które go trzymają. Uchylamy sobie tutaj klapę z tyłu, wpinamy naszą taśmę. Jak już wpięliśmy naszą taśmę, teraz mocujemy tutaj naszą zaślepkę. Nasadzamy to. Musi Wam to wszędzie dobrze wskoczyć. Wkręcamy ponownie śruby z góry.
Dobrze, jak już wkręciliśmy wszystkie nasze śruby, musimy pamiętać, że takie śruby tutaj w górnej części naszego skanera, tak i te śruby powinny bezproblemowo się wkręcać, bez żadnego oporu. Jeśli macie jakiś opór, to znaczy, że coś jest źle złożone. Gdy to przykręciliśmy, teraz blokujemy nasz skaner. Sprawdzamy, czy nasz skaner się blokuje w pozycji otwartej, czy się bezproblemowo zamyka. Również tutaj ta klapa. Sprawdzamy tutaj jakieś ewentualne szczeliny, czy wszystko jest dobrze poskładane. I to by było na tyle. Skaner mamy wymieniony, nasz skaner w tym momencie działa. Także jak widzicie, jest to dość łatwe, szybkie do zrobienia. Potrzebujecie nowy skaner, zwykły śrubokręt typu Torx T dziesięć, trochę czasu i jest to wszystko do ogarnięcia samemu w domu. Także dziękuję serdecznie za zobaczenie mojego filmiku. Zapraszam na mój kanał do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania. Na razie.